Dzień dobry. Nazywam się Stefan Wiśniowski. Jest mój wielki zaszczyt w imieniu Fundacji Kresy Syberia witać Państwo do Muzeum Wirtualnego Kresy Syberia. Nasz muzeum był założony, ażeby upamiętniać i rozpowszechniać historię polskich obywateli z czasów II wojny światowej, którzy byli z Kresów Wschodnich i na wychodźstwie deportowani na daleką Syberię przez Związek Radziecki. Druga wojna światowa była strasznym przeżyciem dla młodego polskiego narodu. Mając zaledwie 20 lat życia jako naród niepodległy po rozbiorach, które trwały przez setki lat. Ze zachodu napadł wróg niemiecki hitlerowski we wrześniu 1939 roku. Znana jest historia tragiczna polskiego narodu, który stracił ponad 6 milionów swych obywateli, wszystkich narodowości, wszystkich uznań religijnych. Ale nie bardzo znany aspekt tej wojny to, że ze wschodu przymierzeniec sowiecki też napadł Józefa Stalina na polski kraj. Po okupacji, po czwartym rozbiorze naszej Polski, Związek Radziecki zaczął represjonować polskich obywateli i je deportować na daleką Syberię. Setki tysięcy ludzi, kobiety, mężczyźni, dzieci, byli wywiezieni w tragicznych, strasznych warunkach na tą Syberię, na ten nieludzki kraj. Nie wszyscy przeżyli niestety, ale ci, którzy przeżyli, wyszli z tego Związku Radzieckiego, ażeby dołączyć się do bitwy przeciw hitlerowcom, albo ażeby przeżyć wojnę w osadach w różnych krajach po całym świecie, nawet w dalekiej Afryce, w Indii, w Meksyku i w Nowej Zelandii. Ale prawie nikt nie zwrócił z powrotem do swych domów, dlatego że już swego domu nie było. Niestety nasze tereny wschodnie były zajęte przez Związek Radziecki, przez okupanta i nie można było zwrócić z powrotem. No więc tak się stało. A my teraz, 70 lat później, założyliśmy ten muzeum wirtualny, ażeby czcić pamięci naszym rodzinom, którzy przeżyli tą historię i ażeby ją rozpowszechniać po całym świecie, i po świecie polskim, i po świecie obcojęzycznym.
Założony w 2001 roku, nasza fundacja Kresy Syberia ma już ponad 1000 członków z całego świata. Zgromadziliśmy zbiór pamięci, fotografii, dokumentów różnych w naszym zbiorze na internecie elektronicznym. Zdecydowaliśmy jednak, że jest czas, ażeby założyć muzeum, ażeby ten zbiór był dostępny po całym świecie i ażeby ludzie wiedzieli o tej naszej historii. No, to dzisiaj otwarzamy nasz muzeum, ale właściwie to tylko jest początek. Teraz was potrzebujemy, was, ażebyście dołączyli się do muzeum, ażeby to był wasz muzeum. Potrzebujemy od was wasze historie, wasze pamięci, wasze fotografie, wasze dokumenty. Bardzo gorąco zapraszamy do Muzeum Wirtualnego Kresy Syberia. Dziękuję bardzo.